Kiedyś słyszałem taką historię, nie wiem, czy ona jest prawdziwa, natomiast rzecz miała miejsce w amerykańskim więzieniu o takim podwyższonym rygorze. Pracowała tam pewna wychowawczyni, która była osobą bardzo wierzącą, no i też swoim podopiecznym opowiadała o wierze. Chciała ich jakoś przekonać, doprowadzić do tego, żeby ta wiara pomogła im w resocjalizacji. I pewnego razu opowiadała im o Matce Bożej. No i zgromadzeni tam mężczyźni, w większości odsiadujący wieloletnie wyroki, nie mieli najmniejszych problemów z wiarą w zwiastowanie, w niepokalane poczęcie. Natomiast jeden temat bardzo ich nurtował i bardzo ich drażnił. Jak to możliwe, żeby ten święty Józef, skoro miał kobietę, miał żonę, jakim cudem przez całe życie jej nie dotknął? Jak to jest możliwe, żeby zachowali to życie w czystości do samego końca? No nie mieściło im się to absolutnie w głowie. Do czasu, kiedy jeden z nich, najbardziej muskularny, największy, z kilkoma bliznami, miał wreszcie podrapać się po głowie i powiedzieć, hmm, w sumie to logiczne. Na co pozostali zebrani mówią, no ale jak logiczne? No słuchajcie, przecież żaden z was tu obecnych nie dotknąłby mojej matki, bo wiedziałby, że miałby ze mną do czynienia, a mnie się boicie. A jej syn był Bogiem. Odpowiedział mu pomruk aprobaty. No dzisiaj będziemy rozmawiać o trudnej sytuacji rodzinnej świętego Józefa. Bardzo serdecznie witam Was w siedemdziesiątym odcinku podcastu Przekazania, w którym usłyszysz zwykłe, normalne kazanie bez frazesów, bez zbędnych słów, a mam nadzieję, że czasem z odrobiną dobrego humoru. Ja nazywam się Adam Kwaśniewski i jestem księdzem. A teraz posłuchajmy Ewangelii na czwartą niedzielę Adwentu. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło.
Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nada imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. No więc kim był święty Józef? Zacznijmy może tak bardzo prosto od imienia. Imię Józef pochodzi od hebrajskiego słowa czy zdania on doda. Może to jest niezrozumiałe to, ale jeżeli sięgniemy do pierwszej historii o Józefie w Piśmie Świętym, do Księgi Rodzaju, do trzydziestego rozdziału tej księgi, no to tam widzimy historię Racheli. Racheli, która nie może dać Jakubowi potomstwa. I kiedy wreszcie udaje się jej, kiedy wreszcie zostaje matką, to pierwszemu swojemu dziecku daje na imię Józef, bo on doda. Gdy więc poczęła, taki tekst znajdujemy w Księdze Rodzaju, gdy więc poczęła i urodziła syna, rzekła, zdjął Bóg ze mnie hańbę. Dając mu zaś imię Józef, westchnęła, oby Pan dodał mi jeszcze drugiego syna. No i rzeczywiście to stało się faktem, bo urodziła jeszcze Beniamina. No ale Józef to jest ten, który dodaje. Oblubieniec Najświętszej Maryi Panny jest też w świetle całego Słowa Bożego ostatnim z patriarchów. Kiedy myślimy o patriarchach, no to myślimy o Abrahamie, Izaaku, Jakubie, Józefie, ale tym Józefie egipskim. Natomiast popatrzmy na ich historię. To, co jest bardzo takiego ciekawego, co łączy wszystkie te osoby, to jest to, że w ich życiu zachodzą pewne szczególne Boże interwencje i bardzo często zwiastunem tych interwencji jest właśnie anioł. Abraham spotyka trzech mężów, kiedy spoczywa pod dębami Mamre. Objawia mu się Pan Bóg, czy objawiają mu się aniołowie właśnie tam pod tymi dębami. Kiedy chce złożyć w ofierze swojego jedynego syna, Izaaka, to Izaakowi, no cóż, anioł ratuje życie, bo w odpowiednim momencie Pan Bóg posyła tego anioła, żeby powstrzymał Abrahama od tego, co ma zrobić. Jakub bije się w nocy z aniołem, aniołem pańskim, czyli samym Panem Bogiem. No i wreszcie Józef. Józef, który notabene też ma dar czytania snów. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o tym, że Józefowi coś się przyśniło, ale to nie pierwszy Józef, który ma do czynienia ze snami.
Ten Józef Egipski właśnie dzięki temu, że potrafił interpretować sny, dzięki temu, że Pan Bóg mówił do niego przez sny, no to udało mu się ocalić nie tylko siebie, ale i cały ten pierwowzór narodu wybranego, kiedy nastał głód, to dzięki Józefowi oni mogli zostać ocaleni. No i dzisiejsza Ewangelia. Józef znajduje się w bardzo trudnej sytuacji. Ta sytuacja Józefa jest trudna z wielu powodów. Natomiast nie z tego, który najczęściej przychodzi nam na myśl. To znaczy święty Józef nie był zdenerwowany czy zagniewany na Maryję. To nie tędy droga. Problem świętego Józefa polegał na tym, że jak mówi ewangelista, był on człowiekiem sprawiedliwym. Człowiek sprawiedliwy to jest człowiek, który postępuje zgodnie z prawem. No a jeżeli postępuje zgodnie z prawem, no to nie może w tym prawie wybierać sobie, co mu wolno, czego mu nie wolno, co jest dobre, co jest złe. Nie, to prawo nakazuje mu, co jest dobre i on tego prawa ma się słuchać. A prawo nakazuje mu, że jeżeli to nie jest jego dziecko, jeżeli doszło tutaj do cudzołóstwa, no to nie może wziąć Maryi. Nie może udawać przed światem, że jest inaczej. Innymi słowy, nie może kłamać. Kłamstwo jest w świetle prawa grzechem. No i człowiek sprawiedliwy nie ucieka się do kłamstwa nawet wtedy, kiedy ma szlachetne intencje. Nawet wtedy, kiedy z tego może wyniknąć coś dobrego. Po prostu żadnym złym czynem nie jesteśmy jako ludzie w stanie sprowadzić dobra. No i Józef ma tą wątpliwość. No, stoi przed dylematem. Albo ochronić ukochaną osobę, albo porzucić sprawiedliwość. Jednego i drugiego nie chce porzucać. Ani nie chce porzucać Maryi, ani nie chce porzucać sprawiedliwości. Co ma więc robić? No i tutaj przychodzi anioł. Anioł, który przychodzi do niego, no i mówi mu, nie bój się, Józefie, wziąć swojej małżonki Maryi do siebie. Czy to rozwiązało wszystkie problemy świętego Józefa? Hmm, nie wiemy tego do końca, ale tradycja Kościoła coś nam tutaj podpowiada. Chciałbym, żebyśmy sięgnęli do ikony Narodzenia Pańskiego. Ikony Narodzenia Pańskiego, która jest obecna w Kościele Wschodnim od wielu, wielu wieków. Myślę, że gdzieś tam pewnie ją żeście widzieli, raz czy drugi, no ale na wszelki wypadek link do takiej ikony zostawię w komentarzu, można sobie tam kliknąć i zobaczyć, jak ta ikona wygląda.
W centralnej części tej ikony znajduje się grota, czeluść, namalowana na czarno. No i tam spoczywa dzieciątko Jezus. Tam się koncentruje nasz wzrok. Dlaczego w czarnej grocie? No bo symbolizuje śmierć, otchłań. Bóg stał się śmiertelny, czyli zszedł do poziomu śmiertelnika. To właśnie o to w tym chodzi. Obok, na takiej czerwonej poduszce czy takim łożu znajduje się Maryja. Czerwona dlatego, że czerwień to kolor Ducha Świętego, więc podkreślał ikonopis w ten sposób, że Maryja była właśnie natchniona czy ogarnięta tym Duchem Świętym. Wokół niej aniołowie. Z jednej strony aniołowie wołają pasterzy, aby przyszli do groty, z drugiej strony aniołowie prowadzą trzech mędrców za gwiazdą, a na dole, w pewnym oddaleniu, znajdują się dwie postaci. Jedna to starzec, który siedzi, jest skulony, zamyślony w pewnym oddaleniu. No właśnie, to jest święty Józef. Pewien ortodoksyjny, prawosławny myśliciel, teolog, w tej chwili już duchowny, amerykański, który nazywa się Jeremiah McKamey, on opisując tą ikonę pisze coś takiego. Po narodzinach Jezusa Józef wychodzi z groty, walcząc z wątpliwościami. Możemy śpiewać podczas liturgii, cóż to za dziecię, ale pytanie Józefa brzmiało, czyje to dziecko? Ponieważ wiedział, że na pewno nie jest jego ojcem. I tutaj ciekawa historia. Pomimo tych wątpliwości, bo widać tam, że Józef jest zmartwiony, jest strapiony, jest zamyślony. Pomimo tych wątpliwości nie znika aureola nad jego głową. Natomiast obok niego stoi druga postać, bardzo ciekawa. Wygląda ona jak stary, zgarbiony pasterz, ubrany w taki strój, który przypomina bardziej strój zwierzęcia, jakąś zwierzęcą skórę, trzymająca w ręku kij. I bardzo wielu teologów, czy bardzo wielu interpretatorów ikon mówi, że to jest taka personifikacja ducha zwątpienia. Znajduje się właśnie w pewnej odległości od Maryi i Dzieciątka, pogrążony jest w zamyśleniu i walczy ze zwątpieniem. Walczy z myślami o tajemnicy ojcostwa. Szuka odpowiedzi na pytanie zapisane w jego sercu przez złego ducha. Jak to jest możliwe, że wielki, obiecywany Mesjasz zdecydował się narodzić właśnie z tej dziewicy, którą ja poślubiłem? Jak to jest możliwe, że dziewica może urodzić? Jak to jest możliwe, że może urodzić i dalej pozostać dziewicą?
Bardzo wiele pytań kłębi się w jego głowie. No i ponoć taka jest interpretacja, ten duch zwątpienia trzyma w ręce kij i ponoć miałby kusić Józefa, mówiąc w ten sposób sarkastycznie, że jak to jest w ogóle możliwe? No właśnie, popatrz na ten suchy kij, który trzymam w dłoni. Dziewica tak samo może urodzić syna, jak ten kij może zakwitnąć. No i jednak święty Józef pozostał świętym. Dlaczego? Odpowiedź jest bardzo prosta. Zwróćcie uwagę, że te wszystkie pytania związane z wątpliwościami zaczynają się od prostego jak. Jeżeli w temacie duchowości, w temacie naszej wiary zaczynamy właśnie od pytania, jak coś się stało, szukamy pewnej natury zjawiska, ale próbujemy ją rozłożyć na czynniki pierwsze, próbujemy y, zgłębić mechanizm, to zawsze wylądujemy na manowcach. Natomiast święty Józef w tej sytuacji pokonuje to zwątpienie. Pokonuje to zwątpienie, no właśnie, w jaki sposób? I tutaj wracamy do dzisiejszej Ewangelii. Anioł, który przychodzi we śnie do Józefa, nie przekonuje go jakąś dialektyką, nie przekonuje go logicznymi argumentami, nie próbuje wyjaśniać mu mechanizmu, który doprowadził do tego, że Maryja została matką, ale odwołuje się do Pisma Świętego. Mówi, popatrz, może nie rozumiesz tego, co się dzieje dookoła, ale zwróć uwagę, że już prorok napisał, oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel. Ten anioł odwołuje się nie do pytania, jak to się stanie, ale do pytania, dlaczego to się stanie. Pan Bóg to zapowiedział, dlatego właśnie się dzieje. Jak, w którym momencie, w jakiej dokładnie technice, co tutaj się wydarzyło, czy to jakiś rodzaj magii, czy można to w jakiś sposób naukowo wytłumaczyć, to nie ma najmniejszego znaczenia. Natomiast ma znaczenie, dlaczego to się wydarzyło. Anioł przekłada na język Józefa tą tajemnicę. Pomaga, by odkrył w słowach Pisma Świętego sens tego, w czym sam uczestniczy. Benedykt szesnasty powiedział tak: pokazuje, że historia Jezusa jest prawdziwa, to znaczy, że wywodzi się ze słów Pisma. Jest przez nie podtrzymywana i z nich utkana. No i właśnie to jest istota rzeczy. Odpowiedź na pytanie, dlaczego? Dlaczego się tak stało? Bo Bóg to zapowiedział, bo Bóg kocha człowieka, bo Bóg tego człowieka chce ocalić od wiecznego potępienia, bo Bóg tego człowieka chce odkupić. I to jest tajemnica świętego Józefa. I myślę, że święty Józef jest szalenie idealnym czy szalenie aktualnym patronem dla nas dzisiaj. Na oczach odbiorcy tej ikony, o której mówię, rozgrywa się osobisty dramat świętego Józefa, ale rozgrywa się dramat ludzi wszystkich czasów. Dlatego, że każdy z nas ma olbrzymią trudność z przyjęciem prawdy o wcieleniu po dzień dzisiejszy. Jak to jest możliwe, że Bóg, stwórca nieba i ziemi, władca świata i całego wszechświata, władca przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, król całego wszechświata, którego panowanie wychodzi w ogóle poza czas, poza przestrzeń, poza nasze pojmowanie. Jak to jest możliwe, że ktoś taki staje się małym, bezbronnym dzieckiem? Jest to pewien rodzaj skandalu. I jeżeli będziemy sobie zadawać pytanie, jak to jest możliwe, no to zawsze zabrniemy właśnie w jakąś krainę zwątpienia. Jeśli będziemy sobie zadawać pytanie, dlaczego to się wydarzyło, zawsze prędzej czy później dojdziemy do odpowiedzi dotyczącej miłości Boga, ponieważ Bóg nas kocha. I myślę, że zwątpienie to jest taki temat, który jest bardzo ważny w naszym życiu duchowym. To znaczy, nam zwątpienia są potrzebne, bo zwątpienia są testem naszej wiary. Zwątpienia pokazują nam, co jeszcze z tą wiarą muszę zrobić, gdzie leżą jej jakieś mankamenty, gdzie leżą jakieś trudne momenty tej naszej wiary. Z reguły jest tak, że kiedy robi się jakiś projekt, czy to jest, nie wiem, w pracy, czy do szkoły, to robimy różnego rodzaju testy. Jak się wystawia w szkole przedstawienie, no to robi się próbę generalną. Próbę generalną robi się nie po to, żeby wszystko na niej doskonale poszło, tylko po to, żeby zobaczyć, gdzie jeszcze są rzeczy do poprawy. Jeżeli w pracy przygotowuje się jakiś projekt, nową maszynę, nowy program informatyczny, to najpierw robi się testy. To jest normalne, żeby zobaczyć, nie cieszyć się tym, że jacy jesteśmy świetni, wszystko nam wyszło, tylko żeby wychwycić maksymalną liczbę błędów. I zwątpienie to jest właśnie ten moment. Zwątpienia są nam potrzebne do tego, żebyśmy zobaczyli, gdzie w tej naszym świecie wiary są jeszcze jakieś luki. I kiedy dochodzimy do tego miejsca, kiedy mierzymy się z tym zwątpieniem, to warto tutaj uderzyć z modlitwą do świętego Józefa. Warto sobie przypomnieć tą scenę z ikony, na której święty Józef stoi w zamyśleniu i walczy z tym duchem zwątpienia. Warto do niego zwrócić się z modlitwą i poprosić: święty Józefie, tam w niebie, pomóż mi z tym zwątpieniem walczyć. Nie zabieraj mi go, bo jest mi potrzebne to zwątpienie. Nie załatwiaj sprawy za mnie, ale wyproś mi takie umocnienie u tego, którym na ziemi tu się opiekowałeś, żebym sam był w stanie z tym zwątpieniem walczyć. Bardzo serdecznie Was zachęcam do tego, żeby w tym najbliższym tygodniu właśnie tej postaci świętego Józefa nasze ostatnie dni przed Bożym Narodzeniem zawierzyć.
Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu Przekazania, za wszystkie znaki waszej obecności, za subskrybowanie, komentowanie, lajkowanie, obserwowanie na wszystkich tych kanałach, w tych platformach, na których mnie słuchacie. Bardzo dziękuję, a przed świętami bardzo zachęcam do odcinka, do posłuchania odcinka, który nagrałem w zeszłym roku, który mówi o teologii chrześcijańskiej choinki. O tym, dlaczego właśnie choinkę dekorujemy, dlaczego stawiamy ją w domach. Link do tego filmu, do tego nagrania umieszczę oczywiście w komentarzu. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby może właśnie przy ubieraniu choinki albo przy wybieraniu najlepszej choinki na bazarze też sięgnąć do tego odcinka. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia już w Boże Narodzenie. Szczęść Boże!